Uwaga.
I jedziemy. Mamy Fit&slide, blok trzeci w wykonaniu Pauliny. Paulina czy I love fit?
Paulina.
Paulina. Uważaj na brzuch. Mhm. Ile masz? No to jeszcze 4. Raz, dwa, trzy, cztery i zmiana ćwiczenia. I raz. Mhm. I dwa. I uważaj, brzuch do środka. Do środka brzuch. Nie wypuszczaj brzucha do góry. 6, 7, 8, 9, 10 i pełne brzuchy. Ręce pod udami i wchodzimy. Raz, ściągasz do siebie, tak. I dwa, damy tutaj piłkę, żeby ustabilizować kolano. 3,
I teraz jest ciężej.
4. Wiesz, nie po to do mnie na trening przychodzić, żeby było lżej, tylko żeby było trochę ciężej, tak? I 7, i 8, podciągnij, podciągnij. I 9, tak jest, jeszcze 10. Fantastycznie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Biodra w górę, tak, napnij ręce, wyciągnij, wysoko się unieś, mocniej zejdź niżej do maty, tak, i wysoko się unieś, dłonie połóż pełne na ziemi. I noga i raz, napnij uda, 3, 4, 5, 6, tempo, 7, 8, 9 i 10 jeszcze. Raz, uważaj na kolana, 2, 3, 4, 5, wysoko, wysoko, 6, trzymaj brzuch, 7, 8, 9, 10, dość. Okej, i przeciągamy kolana do siebie. Dobra, i przed nami już tylko stretching. No dobra, to teraz wy poćwiczcie z I love fit. Nie?
Tak, macie ćwiczyć.
Niech pokażą, co potrafią.